Siema, witam widzowie. Dzisiaj zagramy sobie w grę Leć do kosmosu. Jak weszłem w tą grę, no to zapowiada się fajnie, widzowie. Tutaj jakieś darmowe nagrody, pyk, pyk, stówka. Tutaj jakiś specjal, coś tam. O, i tutaj jak widzę, jakąś energię się zbiera. No dobra, dobra, ciekawe, ciekawe. I mam już tej energii 250, 300. A więc, dobra, dobra, tutaj kurczak wodny. Okej, oczywiście za Robuxy. No dobra, a więc polecimy sobie pierwszy raz, zobaczymy. W sumie, dobra, 500 i zobaczymy, ile będzie. Klikać mam zacząć. Wow, 900. Ej, nawet fajnie, a więc 1000 winów mam. I dobra, pierwsza jajko kosztuje 150 winów, a więc pyk, otwieram. I otworzyłem, pomijam. Aha, dostałem kota. Czy mogę otworzyć 3 jajka naraz? Nie mam Game Passu. Okej, czyli mogę jedno. To otwieramy kolejne. I kot znowu. <clears throat> A więc dobra, mamy tutaj kod 6, 6, pyk, pyk. I teraz mam już 1000 mam. No dobra, a ile mogę mieć equipped? Mogę mieć 3 equipped, a więc otworzymy sobie jeszcze więcej. Pyk, kolejny. Dobra i dobra, otwiera się. Dawaj coś lepszego, lepszego coś. I miś. I miś jest rzadki, a więc dobrze, i nagroda darmowa 12 tysięcy. No dobra, mam 3000. A więc klikam. I dobra, i mam 6 koła, a więc dobra, zbieram. Dobra, zbieramy widzowie, pyk, pyk, pyk. Myślę, że teraz takie 10 koła. Wezmę sobie ten rakietowy szał. No, pyk, pyk, pyk. Czekaj, czy mi tego peta założyło? Założyło mi go. I mam teraz rakietowy szał. No dobra, tak nawet szybko. Pyk, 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 pyk. I teraz mogę po prostu sobie pozbierać tego dużo, a więc nawet fajne. I to jest nawet długo. Jeszcze zostało 12, 11 sekund, 10. No dobra, to fajnie się tutaj można pozbierać. Ciekawe bardzo. Bardzo. A więc ojej, oj, co ja zrobiłem? Dobra. Teraz wchodzimy sobie pyk i dobra. I w sumie lecimy, bo mam 30 tysięcy. A więc pyk. O! Ale daleko! 57 tysięcy. 57 tysięcy winów mam, a więc mogę otworzyć. Może jakieś odrodzenie, rebirth.
Czekaj, na razie tutaj nie ma chyba. O, tu coś jest, odrodzenie. Trzeba przelecieć 3 miliony muszę mieć winów i dostanę po prostu ten, a więc dobra. Ciekawe, ciekawe. Więc potrzebuję nazbierać jakieś, nie wiem w sumie, dobra, ale otwieram jajka i zobaczymy, co dostanę. Znowu te psy jakieś. A więc dobra. I dostaję teraz niezwykłego, rakuna dostaję, a więc dobra, kolejne. Kolejne i dostaję... Uuu, gołąb epicki. Fajnie, fajnie, dobra. Wyposaż najlepszy. I dobra, teraz dostaję bardzo dużo już tego. A więc zarąbiście, bo mam już całe 50 tysięcy. Zarąbiście. I spin tu jest, widzę już. A więc kręcimy sobie spinem. Kręcimy i dostaję 15 tysięcy winów. A więc dobra, tu jakiś pet w ogóle. Dobra, i mamy tego właśnie spina, dostałem winy. O, tu jakiś pet. A z 20, no to weź, z takim petem to tam. Dobra, a więc mam tutaj całe zaraz 100 tysięcy. Myślę, że jak nazbieram sobie 100 tysięcy, to już będzie tak nawet fajna prędkość. A więc zbieramy sobie 80 teraz. Trzeba chodzić tam, gdzie jest po prostu najwięcej tych rakiet, bo tu się mało respi w sumie w niektórych miejscach, a więc po prostu trzeba chodzić po takich dużych, dobra. I mam już 95 i myślę, że tutaj już będzie 100 tysięcy. I dobra, jest 100 koła, a więc teraz idziemy pyk i dobra, i mamy 187. Ciekawie, ciekawie, 187 tysięcy winów, a więc mam już nowe jajko jakiegoś nerda. <clears throat> A więc otwieram, osiągnięte jakieś osiągnięcie dostałem, dobra, i dostałem szczura, ej, ej, nie chciałem w to wejść, dobra, i dostałem szczura, a więc dobrze. I mam 100 tysięcy właśnie już tutaj 100, 115, 120, dobrze, dobrze. Dobra, i znowu teraz sobie lecimy. Pyk. I teraz będzie z 200 już 30. A więc bardzo szybko to idzie. I znowu dostałem, wow, dostałem ten, a więc dobra. I otwieramy sobie teraz jajko, a więc kolejne. I dostaję teraz, proszę coś dobrego, proszę coś dobrego. I dostaję żabę. Żaba już jest ciekawsza. Już trochę więcej daje. A więc dobra, jeszcze jeden pet i już będzie dobrze, a więc lecimy sobie jeszcze raz. Pyk i 236 tysięcy, a więc dobrze. <clears throat> I teraz kolejne jajko, mam 300 tysięcy winów już. Dobrze, i teraz co dostanę? Co dostanę?
O, legendary. O mój Boże, dobra. I mój najgorszy to jest 54 teraz. I ja mam złotą rybkę. <clears throat> A więc dobrze. Teraz pyk, tutaj 170 tysięcy wygranych. Dobra, dobra, dobra. Wydaje mi się, że teraz tak do 200k. A co tam? Dobra, pyk, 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 pyk. I mamy 200k, 205. I lecimy, dobra. I 367. Blisko, blisko. Dobra. Tu sobie w ogóle można kupić chyba. A, dwa razy rakiety po prostu. No dobra. A więc wchodzimy sobie tutaj, zbieramy. Teraz myślę, że tak 250. 250 koła byłoby dobrze, a więc dobra, dobra. Zbieram sobie. I już za niedługo będę leciał tak, że będę chyba w topce na przykład trzecie miejsce miał, a więc dobra, jest 250 tysięcy. I tu jakiś darmowy zwierzak, ale... Aha, muszę 24 godziny jakby. Chyba nie w grze, tylko po prostu, a więc dobra. Teraz mam 900... Teraz mam 920 tysięcy winów, a więc zbierzemy sobie teraz na Rebirtha chyba. A więc dobra. U, 480 tysięcy. No dobra, to zbierzemy sobie po prostu na nowy poziom. A więc dobra, pyk, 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 pyk. I już powinienem mieć, o, rakietowy szał, ale nie, nie chcę mieć na razie. Dobra, 285. I dobra, już dolecę do 500. I pyk, 500 i jestem nad ziemią już. A więc dobra. Dobra, i mam teraz rakietowy szał za sekundę. A więc poczekam, aż mi się po prostu trochę tych rakiet zespełni. I to jest chyba max już, ile mi się może zespełnić. I rakietowy szał 30 sekund teraz. Mogę sobie pozbierać. Myślę, że tak 400 tysięcy byłoby bardzo dobrze, a więc spróbuję. Ja raczej chyba 40 tysięcy to się aż nie uda, ale fajnie było. Dobra, dobra. Pyk, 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 350, dobra. Dobra, 360, nie, dobra, nie uda się. Ale 370, pyk, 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 dobra. Dobra, ej, w sumie otworzymy sobie takie jedno jajko. Tak o, w sumie. Zobaczymy. Tylko nie uncommon. Tylko nie... Nie, no jeszcze gorszy niż uncommon? Ale ja mam nieszczęście. O Jezu. No ale uncommon nie wypadł, a więc... <laughs> No dobra, 150 i tak daję, a więc dobrze. I teraz pyk, mamy tutaj 400 koła. Myślę, że już do topki się bez problemu wbije. Pyk, lecimy i lecę już. Pyk, następny poziom, 740 i spadamy.
Dobra, a więc 740 tysięcy zebrałem winów na raz, a więc jeszcze takie dwa takie polecenia i będę miał rebirfa już, a więc dobrze. Dobrze, pyk i dobra. I 700 znowu i ostatnie polecenie i będę miał już właśnie 3 miliony na rebirfa, a więc dobrze. Pyk i są 3 miliony. Dobra, a więc pyk, spadamy sobie teraz i mamy trzecie miejsce w tabeli, a do tego pierwsze odrodzenie, a więc pyk, można zrobić. I chcę się odrodzić. Dobra. A więc jestem odrodzony. Pyk, pierwsze odrodzenie. Plus 50% winów i plus 50% tych fajerwerek, ale petów mi nie zresetowało, więc jest dobrze. Dobra, i teraz w sumie poczekamy sobie jeszcze trochę, żeby jak najwięcej tych fajerwerek było. A więc dobra, jest tutaj bardzo dużo rakietek teraz. No i zbieramy sobie. Chyba dostaję więcej niż dostawałem, raczej na pewno dostaję więcej. A więc dobra, myślę, że takie 100 koła sobie wylecimy pierwszy raz. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra. 60, 60, dobra. 80, pyk, 90 i 100. Dobra, lecimy. I mamy 187, no i szybko lecimy w dół po prostu. A więc dobra. Pyk. Bonus 40. U, dostałem jakiś bonus, ciekawe. A więc dobra, teraz tutaj pyk, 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 zbieramy sobie. A więc dobra, myślę, że tak, że jak dolecimy do miliona, to już będzie tak fajnie już będzie, nie? A więc tu są złote te. Ej, dawaj, dawaj taką żabę robię złotą. Ej, w sumie mogę spróbować, zaryzykować. Ej, powiodło się. Aha. Ej, no i dobra, no i żaba 144, no i to mi się podoba. A więc zarobiście. I teraz też dostaję naprawdę dużo tych rakiet, a więc fajnie, fajnie, dobra, 50k, 220k już mam. A więc git, tutaj specjal jakiś, tutaj jakiś karnet może? A, sklep po prostu. Tutaj oczywiście za Robuxy. Okej, klasycznie. Dobra, tutaj pyk, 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 250.
Dobra, 300 prawie mam. Więc dobra, widzowie, widzimy się, jak nazbieram już po prostu na ten 1 milion. Dobra, widzowie, jednak nie. Tutaj mamy jeszcze sobie tak pozbierać chwilę i zobaczymy. Będę miał 500 tysięcy i zobaczymy, jak daleko już dolecę. Zobaczymy, ile winów dostanę w ogóle. A więc dobra, pyk, pyk, pyk. No może jednak nie 500 tysięcy, ale jakieś 450. No i dobra, pyk, pyk. Mamy w sumie 450 już. Dobra, zbierzemy sobie pyk. Dobra. I 450 tysięcy jest, a więc lecimy. I będę miał, dobra, i 500 tysięcy jest. I będę miał 800 tysięcy, 850, a więc dobrze. Dobra, i spadamy. I dobra, mamy 844, a więc dobrze. Teraz tutaj mamy sobie takie jajko. No dobra, za 4 miliony, ale mamy sobie o takie. A więc otwieram i teraz proszę nie common, nie common, nie common, coś fajnego, coś fajnego, coś fajnego, dawaj. Nie no, żartujesz sobie, znowu ten sam najgorszy. Nie no, dobra, widzowie, wydaje mi się, że teraz o tego sobie spróbujemy. Nie, nie powiodło się. Kurde no, kurde. Dobra, mam 400, dobra, 500 tysięcy. I tutaj myślę, że tak 550, jak wszystkie tutaj takie rakiety, takie jeszcze co dużo jest, zbiorę. A więc dobra, zbieramy, dobra. I dobra, wszystkie takie tutaj rakiety zebrane, a więc lecimy. I mamy 500 tysięcy. I mamy 9 i milion. Milion. A więc dobra. Milion zdobyty. A więc widzowie, milion zdobyty, a w tym odcinku to by było na tyle i do następnego.